Witam Was w trochę innej scenerii niż zwykle, bo zwykle na laptopie tym oto gram. Co z tego, że nie było pół roku żadnego filmu. Dobra. Dzisiaj pokażę Wam racje żywnościowe z polskiego wojska, tak zwane eski. Zobaczymy, zobaczcie, co to jest. Bigos z kiełbasą, gulasz angielski, suchary, koncentrat napoju herbacianego, instant o smaku cytrynowym, dżem jagodowy, baton owocowo-zbożowy o smaku wiśniowym, guma do żucia, cukierek zawierający ekstrakt kawy naturalnej, cukierek zawierający witaminę C, sól, pieprz, serwetkę, chusteczkę nawilżoną, papier toaletowy, torebkę strunową, łyżkę jednorazową, rurkę do napoju, bezpłomieniowy podgrzewacz chemiczny. Ja to wszystko wypakuję, i będę wam opowiadał. W sumie nie wiem, o czym będę wam opowiadał, ale pokażę wam, jak to wygląda. Dobra, wypakowałem. Nic się tutaj nic nie zmieniło, jedynie scyzoryk może. Nie wiem. <laughs> No to no. Tutaj mamy ten cały podgrzewacz chemiczny bez płomieni. Jest wodoodporny, trzymaj z dala od dzieci i nie krzyczeć na niego. Ale serio, to tak wygląda, jakby nie krzyczeć na niego. Na ten podgrzewacz. Tak to wygląda, że zakaz krzyczenia na ten podgrzewacz. Tutaj mamy instrukcję, jak to się robi. Jak was interesuje, to sobie przeczytajcie. Zapauzujcie i przeczytajcie. Ja odkładam na bok i pokazuję dalej. Tutaj mamy suchary. Twarde bardzo. Nie polecam ich <laughs> tak jeść tak na pewniaka, bo one są serio twarde. Otworzę nawet jedno. Nie tylko te suchary są twarde, opakowanie też. O, dobra, otwarłem. Dwa suchary w jednym opakowaniu.
Bardzo twardy. Nie jest zły. Tutaj to już jest dżem jagodowy. Do tych właśnie sucharów. Ja go tu odpakuję. Nie pachnie. Ja go nałożę na ten. To jest jakiś żelek. Ja, to jest żelek jakiś, a nie dżem. O, cyk. Próba jakoś to rozsmarowania tu, żeby jakoś to zjeść z tym dżemem. Aha. To jest dobre, ale ja próbuję to zwykle przegryźć. To jest strasznie twarde, coś mówiłem. Dobra. Ja to składam na bok. I przejdę do następnego. Bigos z kiełbasą. Jak was interesuje, to możecie sobie to wszystko przeczytać. Ja już to przeczytałem. I to się ogółem wkłada do tego otu podgrzewacza. To teraz gulasz angielski. Tutaj macie ten, cały ten. Ja to spada to.
Ja gulaszu niezbyt lubię, więc nie będę tego jadł. Ale no. Tutaj mamy łyżkę. I woreczek cytrynowy, który wcześniej tutaj spadł. Normalny worek cytrynowy i normalna jednorazowa łyżka. Nic ciekawego. Jest też słomka. Też zwykła słomka. To jakoś utnę tu. Cyk. <clears throat> O. Cyk. A, dobra, to jest dziura. Dobra, to jednak tego tak śmiesznie nie dmuchnę. Słomka. Tutaj mamy ten cały baton owocowy. Może coś będzie widać i sobie może będziecie mogli przeczytać. Nie chcę złapać ostrości. No złap tą ostrość. Kamera. Kamera umarła, nie chcę złapać. O, dobra. Macie tu. Serio. Ech. Możecie sobie przeczytać skład. Jako tu otworzę. Szczerze, to dobre. Nie jest złe, nie jest najlepsze. Najeść się chyba tym da. Tutaj koncentrat napoju herbacianego. Też przeczytajcie sobie skład. Jak chcecie. Nie przygotowałem wody. <laughs> Chwila. Idę przygotować wodę. Dobra, wróciłem z takim miernikiem. To trzeba... A, ja nie mam... A w sumie nie, mam łyżeczkę. Tu. Chwila.
Łyżka, chusteczka. Cyk. Spróbuję jakoś otworzyć. Tutaj, o, cyk. To wy nie widzicie, co ja robię, więc to jest ciekawie. O, cyk. To jest takie coś, takie ziarnka. Dobra. Wszystko wsypujemy. I zalewamy 250 ml. Cyk, wymieszać.
Witam Patryka.
Sorry, że tak pociągam nosem, ale mam katar lekki.
Idziemy na waterparka. Jak fajnie?
Żeby mi się tu nic nie wylało. Ja to spróbuję i ocenię.
<laughs> Za samo odbijanie pocisków.
Smakuje jak sok cytrynowy. Po prostu. Nie jest zły. Jest dobre całkiem. Dobra. Tego wszystkiego naraz nie wypiję, więc no.
STV-em.
Teraz
STV-em będzie se jechać coś.
dobra. Śmieci. Cyk.
Miałby będziemy wszystko odbijać.
Tutaj mamy wszystko. Tutaj mamy ten cały papier toaletowy. I chwila. Muszę coś zrobić. Dobra, już jestem. Tutaj mamy ten cały papier toaletowy. 1,5 metra.
Jak 1,5 metra to znaczy, że chyba powinno być na długość mojego biurka. Chwila. Przesunę was. O, jest git. Jest git. Bo jak robię coś tu, to widzicie. No ma. 2 metry i pół. 1,5 metra ma to rolka. Dobra. Cyk. Ja to odkładam tu gdzieś. Tutaj mamy pieprz. Mamy pieprz, sól, salt, sól, sól, pieprz. Dobra. Odkładam je. Tu mamy... Chwila. Dobra, już wróciłem, musiałem chwilę zostać. Tutaj mamy miętową gumę. Ja myślałem, że to przez chwilę cukierek, ale to jest guma. No to próbuję. O, dwie gumy w jednym. Dwie gumy. Będę miał teraz miętowy oddech. <laughs> Ja tę gumę tu odstawię. Teraz. Tutaj to jest chusteczka. Chusteczka ta nawilżana. Chyba tak, dobra. Tutaj mamy ten cukierek z witaminą C. Tutaj nawet pisze. Z wit C. Tu. Z witaminą C. To zaraz spróbujemy. Wygląda tak. Próba.
Albo mi się wydaje, albo po prostu ta mięta mi zepsuło ten smak. Albo po prostu jest taka bezsmakowa. Nie wiem. Tutaj mamy ciastko, ciastko. Jakie ciastko? Cukierek. Chyba ten kawowy. No. Spróbuję go. I ocenię. <laughs> Jak wszystko, co mam tu. Wy tego nie widzicie, ale mam tu. A w sumie nie, wolę nie. <clears throat> Taki o. Taka o, ten. Ma smak lekkiej kawy. Mi już nie smakuje. Niedobre. Teraz mam posmak kawy w ustach. Nienawidzę tego. Ja tutaj pakuję różne papiery. I cyk do kosza. Tego tutaj nie ma. Tego tu nie ma. Nie, tego to nie było, ok? No. To wszystko, co nie było w tym opakowaniu całym. Tutaj mamy tą chusteczkę. Mogę wam ją pokazać, choć nie ma nic ciekawego. To jest normalna chusteczka nawilżająca. Wygląda tak jak normalna chusteczka. Tutaj ten worek strunowy jest pusty. W nim nie ma nic. Nic w nim nie ma. Więc uznaję ten odcinek za zakończony. I nie wiem, widzimy się za kolejne pół roku. Nie wiem, może wstawi jakiś nowy filmik, może nie, nie wiem. Jakbym wiedział, to bym powiedział. Nawet nie czuję, gdy rymuję. Ja się żegnam. Do widzenia. Kiedyś.